Oto moje porady, jak dostawać częściej napiwki na aplikacjach Uber, Bolt i FreeNow. Po pierwsze, umyj auto. Po drugie, zadbaj o auto w środku. Wydaje mi się, że każdy pasażer jednak woli jeździć w czystym aucie, tam gdzie nie ma jakichś liści, piachu, gałęzi, czy po prostu syfu. Także po prostu odkurz się raz na tydzień, raz na 2 tygodnie, a na pewno zobaczysz poprawę w tipach. Po trzecie, jak widzisz hopkę, idziesz z klientem, nie wjeżdżaj w nią 40 na godzinę, przyhamuj i przejedź. Na pewno klient będzie miał większą wygodę jazdy i jest szansa, że zostawi Ci za to tipa. I po czwarte, ostatnie, zadbaj o ładny zapach w aucie, żeby nie śmierdziało potem czy alkoholem, tylko kup jakiś zapach, Wunderbaum na przykład, zawieź i na pewno klienci to docenią. Nie mówię, że każdy, ale na pewno zwiększy to Twoje szanse na dostanie tipa.